Cześć moi drodzy. Spotykamy się tutaj dziś zgodnie z kolejną obietnicą. Mianowicie e, miałem przed marszem pokazać Wam jeszcze, jak skonstruuję swoje zadaszenie do e, noclegu na marsz, tak? Takiego minimalistycznego noclegu. E, I teraz e, nie będę przedłużać, tak jak w poprzednim filmie. Słuchajcie, polecimy od razu z tematem. Co będzie nam potrzebne? Folia N R C, duct tape bądź każda inna taśma, ale polecam duct tape'a i sznurek.
Taki grzybeczki.
Ja w tym wypadku mam lekki, dobry, mocny sznurek, który się nazywa dratwa. No i oczywiście nóż i kilka patyków, cieniutkich patyków.
Grzybki takie słodkie.
Zaraz pokażę Wam, jak ja to wszystko konstruuję, jak ja to robię. No a słuchajcie, podczas marszu, podczas pierwszego noclegu, pierwszego i ostatniego noclegu podczas marszu, zobaczycie, jak pod tym będę spać, tak?
Tak, grzyb.
Chyba że Wy też skonstruujecie sobie takie spanie, no to sami zobaczycie, że nie jest potrzebny namiot, wystarczy folia N R C, trochę sznurka i taśmy. Także zapraszam do oglądania i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, kliknąć łapę w górę, na pewno nam to pomoże trochę rozbujać nasz kanał. No i wszystkich tych, którzy jeszcze się nie zdecydowali, aby zarejestrować się na marszu, serdecznie zapraszam. Spróbujcie swoich sił, zobaczcie, jak wasz mózg zareaguje na tak długotrwały, monotonny wysiłek, a do tego nacieszycie się mega klimatem Kampinoskiego Parku Narodowego.
Nie ma żadnego skarbu pod tym. Nie ma skarbu pod tym nawet. Mi się daje.
Także zapraszam do oglądania i za chwilę do Was wrócę, jak już to skonstruuję.
Tu? Aha.
No i teraz tak.
Tutaj będziemy na tym spać.
Nie, to będzie, Krzysiu, służyć nam jako zadaszenie. Gdyby deszcz spadł, to nie zmokniemy, nie? No i teraz słuchajcie, o co chodzi. Chodzi o to, żeby na rogach najpierw przymocować taśmę w ten sposób. Do taśmy przyczepimy sznurek, który później przyczepimy do ziemi. Także lecimy.
No dobra, słuchajcie moi drodzy. Główna linka, przyczepimy ją do drzewa bądź do kijka wbitego w ziemię. Może to być kijek, który e, będę mieć przy sobie, który pomoże mi odciążyć trochę mm, moje kolana. Czyli główna, tak, widzimy? Główna linka i odciągi boczne. I nic więcej nie będzie potrzebne. Dobra, słuchajcie, mamy zrobione odciągi na rogach. Odciągi na rogach. Tu mi wiatr trochę pomaga. Krzysio mi nie pomaga, bo Krzysio się właśnie przyciął patyczkiem. Mamy główny, główny odciąg. Jego przyczepimy do kijka e, trekkingowego, który będę mieć przy sobie, bądź do drzewa. Zobaczymy, co będzie. No i boczne, boczne odciągi cztery. I tyle, słuchajcie. Wkładamy to i mamy kilkudziesięciogramowe schronienie, tak? I tyle. Żadna wielka filozofia. Gotowe do spania. Można wziąć to oczywiście zestaw i zrobić to na miejscu, ale podejrzewam, że wszyscy będą tak zmęczeni, że nie będzie opcji, żeby robić coś takiego, tak? A jak widzicie, zajęło mi to piętnaście minut. Także słuchajcie, do zobaczenia na marszu. Pozdrawiam. Cześć. Na razie. Powiedz, Krzysiu, cześć. Nie. O, patyczek cię, patyczek cię dziabnął. No ale nie ma co płakać. Do zobaczenia i dzięki za subskrypcję. Cześć, na razie.